To wy. Wiem, po co przyszliście. Sprowadziły cię tu ambicja i zło. Ci, którzy idą za tobą, są ślepi na twą prawdziwą naturę i zamiary. Mogę wejrzeć w twe śmiertelne serce i poznać wszystko, co kieruje twymi działaniami. Ci, którzy podróżują z tobą, są zwykłymi narzędziami, niczym więcej.
Wiedz, że twój czas dobiega końca, królu cieni. Oskarżanie Kalahcza nie ocali cię przed nadchodzącym sądem.
W trakcie podróży poznałem twoją prawdziwą naturę i podążając za tobą również wyrządziłem zło. Lecz Król Cieni musi zostać powstrzymany.
To już nie ma znaczenia. Być może nigdy nie miało. Teraz ważne jest tylko powstrzymanie Króla Cieni.
I tak nasz przywódca stał się twoim odzwierciedleniem, Amonie Jerro. Jakoś mnie nie dziwi, że się z tego cieszysz.
Wiedzcie, że ta droga doprowadziła nas do naszego przeznaczenia. Teraz ważne jest tylko to, że Kalahcza stoi tu z nami, tak jak miało być.
A jednak wszyscy wierzą, że zdołasz ich ocalić, że to twoja powinność. Przerażeni śmiertelnicy będą szukać kogoś, kto mógłby ich prowadzić i chronić przed wszystkim, czego się boją. Lecz gdy zagrożenie minie, zaczną się bać ciebie i pozbawią cię władzy. Zatem w twoim najlepszym interesie jest odprawić tych głupców i sprzymierzyć się ze mną. Nie musisz umierać, niepotrzebne ci oczyszczenie. Tylko słabi potrzebują sług. Od ciebie wymagałbym zaledwie zerwania więzi i chronienia czegoś większego niż ty. Przyswojenia lekcji, której Garius nigdy się nie nauczył. Aby dowieść swego oddania naszemu przymierzu, zlikwiduj tych, którzy przyszli tu z tobą.
Nie rób tego. Nawet o tym nie myśl.
Jeśli to zrobisz, to skończysz jak Garius, mimo tego, co plecie Król Cieni.
Nie uczynię tego. Jeśli brak ci sił, by ich pokonać, nie będzie z ciebie żadnego pożytku.
Pokładałem w tobie zbyt wiele wiary, a teraz zadbam o to, by ujrzeć twoją śmierć.
Na twoim miejscu trzymałbym gębę na kłódkę, Ammon. Naprawdę nie podoba mi się to, że tak się odzywasz do swego bohatera. Nigdy nie pojmę, dlaczego tak długo znosisz tych pomocników. Idiotów, którzy nie potrafią nic zrobić, którzy idą za tobą, nawet wiedząc, że jest to złe. To zdrada. Poza tym z rozkoszą poczęstowałbym swoim sztyletem pewnego paladyna. Daj mi go, a o nic więcej nie poproszę.
Nigdy nie zdołasz mnie zadźgać, Bishop.
Och, w końcu zdołam, Casavirze! Ale wiesz, chciałbym, żebyś najpierw pocierpiał. Chciałem im to zrobić od chwili, gdy zaczęliśmy razem podróżować. To była najlepsza zabawa, jaką miałem od lat.
Nie opłakuj ich. Nawet martwi będą służyć Illefarn i chronić go.
Me łzy schną na proch, nim opuszczą moje oczy. Wiem jednak, że nawet gdy jesteśmy martwi, wciąż służymy.
Mój miecz należy do ciebie. Niech lud i życie Neverwinter pokłoni się przed cieniem.
To będzie rzeź. Lecz nasze bitwy mają swój cel. Będziemy służyć cesarstwu i sprowadzimy zgubę na jego wrogów.
Niech potęga zostanie uwolniona, bez granic, bez więzów i niech pochłonie wszystkich, którzy staną nam na drodze.
I niech wiedza również posłuży nam jako broń w naszej walce.
A jeśli chodzi o królestwo, które nas zdradziło, zapomnijmy o nim dla tego, które jest prawdziwe. Masz naszą wierność, królu cieni.
Zanim lord kapitan wyruszył do doliny Merdelain, wydawało się, że pochód Króla Cieni został spowolniony, a może nawet powstrzymany.
Była to jednak próżna nadzieja. Ledwie dzień po wyjeździe lorda kapitana do doliny, armie Króla Cieni przetoczyły się przez cały kraj niczym lawina. Na czele mrocznej armii nie było Gariusa ani łupieżców. Prowadził je generał Cieni, który powiódł martwych przez przedmieścia, miasto, aż w końcu do samej warowni na rozstajach. Bez lorda kapitana zagrzewającego wojska do walki, warownia na rozstajach szybko upadła, a jej żołnierze zostali wyparci do Waterdeep i na okoliczne ziemie. Tam jednak, na niewidocznych pradawnych granicach cesarstwa Illefarn, cienie wstrzymały swój pochód i trwały w bezruchu. Od tego dnia niech żaden śmiałek nie próbuje przekraczać linii cienia, a mieszkańcy Neverwinter muszą pogodzić się z tym, że na Wybrzeżu Mieczy są takie miejsca, do których już nigdy nie zawita światło. Nikt naprawdę nie wie, co przytrafiło się lordowi kapitanowi i pozostałym bohaterom, którzy udali się do twierdzy Króla Cieni. Wszyscy są jednak zgodni, że generał Cieni, który pojawił się na czele mrocznej armii, musiał zabić lorda kapitana. Nosił on bowiem płaszcz lorda kapitana i władał srebrnym mieczem, który niegdyś należał do dowódcy warowni na rozstajach. W ciągu kilku lat po wojnie z Królem Cieni w Neverwinter zapanował złowrogi spokój. Ośmieleni działaniami powiernika Okrucha złodzieje odzyskali doki i dzielnicę handlową. Wkrótce w całym mieście zaczęło obowiązywać ich mroczne prawo. Co dziwne, Rada Neverwinter nie zrobiła nic, aby powstrzymać falę zbrodni, która zalała miasto. Wielu uważało, że miasto nie pogrążyło się w chaosie tylko dzięki Axelowi de Vries i jego powiązaniom z dawnym lordem warowni na rozstajach. Laskańczycy obserwowali wydarzenia z uwagą, nie mając pewności, czy cień, który sięgnął po ich południowego sąsiada, pewnego dnia nie zapragnie zawładnąć i Laskanem. Jednak po śmierci Sydney Natal i Torio Claven żaden mag ani zwiadowca z głównej wieży nie był skłonny wyruszyć na południe, by podzielić ich los. Bevil, zdruzgotany wydarzeniami w zachodnim porcie i drugą wojną z cieniem, zdezerterował z oddziałów Neverwinter, gdy transportowały one zaopatrzenie do studni Starej Sowy. Podobno zamieszkał w odosobnieniu, wciąż dręczony wspomnieniami tego, co wydarzyło się w czasie wojny. Wkrótce po wojnie Dagan próbował wrócić do zachodniego portu, wierząc, że znajdzie tam złowrogiego generała, który stał na czele armii Króla Cieni. Dotarł do niego, ale nie tak, jak zamierzał. Bestie wroga zaskoczyły go na trakcie na południe od Highcliff i dostarczyły w kawałkach do generała Cieni.
Ten z lubością obserwował, jak jego słudzy pożerają ciało Dagana. A potem wskrzesił go i zamordował, a potem jeszcze raz i jeszcze raz. Powiadają, że zwłoki Dagana zostały wbudowane w kolumnę trupów w dolinie Merdelain, a jego usta pozostawiono otwarte, by wiatr mógł przez nie wygrywać okrutne pieśni Illefarn. Po pojawieniu się Króla Cieni i jego generała, Bajoro umarłych stawało się coraz bardziej opuszczone. W ruinach zachodniego portu gromadziły się cienie i umarli z Bajora, a mała rolnicza osada stała się ponurą parodią dumnej niegdyś siedziby portowców. W ciągu kilku lat po wojnie w niektórych częściach Bajora panował dziwny spokój. Widywano tam tajemniczą, otuloną w mgłę elfkę, która wskazywała zagubionym podróżnikom drogę do sanktuarium. Tożsamość tej smutnej istoty pozostała nieznana, ale szeptano, że opłakuje ona kogoś, kogo kochała nad życie. Władczyni warowni na rozstajach powróciła z Królem Cieni, aby odzyskać starożytną cytadelę. Zabiła wszystkich obrońców warowni, a z ich ciał zbudowała nowy mur wokół własnej siedziby. Powiadają, że wciąż mieszka pośród cieni, a korytarze warowni ozdabiają głowy jej dawnych towarzyszy. O Githyanki i ich królowej Liszy więcej już nie słyszano. Najwyraźniej myśliwi wycofali się do swych cytadel w sferze astralnej, przegnani z wybrzeża mieczy przez powiernika Okrucha. Nawet najwięksi mędrcy Faerunu wiedzą, że każdy, kto włada takim ostrzem, ma przed sobą długą drogę, zarówno w krainach, jak i poza nimi. To jednak opowieść na inną okazję.